Dzień dobry, witajcie w kolejnym oldschoolowym flashu, czyli że takim, w którym gadam zza kadru. Właśnie zaczynają się targi IFA w Berlinie i dokładnie w tym momencie, gdy zdecydowałem, że je sobie w tym roku odpuszczam, okazało się, że pojawi się na nich kilka ciekawych smartfonowych premier. Żeby nie było, że jestem zmienny jak chorągiewka, postanowiłem wpaść tylko na jedną z nich, Honora Magic V3. I już spieszę wyjaśnić, dlaczego tylko na nią. Bo primo, jeśli oglądacie mnie od dawna, wiecie, że rozkładane smartfony to taki trochę mój konik, a sekundo, bo akurat ten rozkładany smartfon zapowiada się ciekawie. To samo zresztą mówiłem w przypadku poprzednika, Magica V2, który przy wyjątkowo ostentacyjnej stagnacji Samsungowych Z Foldów miał szansę stać się absolutnie najlepszym rozkładańcem na rynku. Jeśli oglądaliście moją recenzję tego modelu, wiecie, że koniec końców tak go nie nazwałem, urządzenie miało swoje braki, ale minęło kilka miesięcy i piłka jest znowu po stronie Honora. I już po pierwszym wzięciu Magica V3 w dłoń jasne jest, że marka chce tę rozgrywkę wygrać. Mimo że 9,9 mm grubości poprzednika nie zostało pobite przez żadnego konkurenta, Honor postanowił swój własny rekord poprawić. Magic V3 ma tylko 9,2 mm po złożeniu oraz 4,3 mm, gdy jest otwarty. Przypominam, Z Fold 6 jest jakieś 3 mm grubszy. Smartfon jest też lżejszy niż konkurent, a nawet lżejszy niż część klasycznych ultraflagowców, jak np. Galaxy S24 Ultra. Łącząc to wszystko z klasycznymi proporcjami ekranu zewnętrznego 21:9, otrzymujemy sprzęt, który po złożeniu leży w dłoni mniej więcej tak samo jak na przykład iPhone 15 Pro Max. Tylko wiecie, Magica V3 da się rozłożyć. W designie nie zmieniło się za wiele, najważniejszą nowością jest kształt i wygląd wyspy aparatów. Tym razem to jest oktagon inspirowany rzekomo zestawieniem antyku i nowoczesności. Okej, ale sporo zmieniło się od strony konstrukcji. Poprzednika krytykowałem za brak wodoodporności, która w Samsungowych Z Foldach gości już od kilku generacji. Magic V3 przewagę Koreańczyków niweluje. Sprzęt jest odporny na zalania zgodnie z normą IPX8, czyli że nawet bardziej niż Z Fold 6, bo powinien znieść zanurzenia na głębokość do 2,5 metra, a Samsung tylko na 1,5. Podczas prezentacji Honor chwalił się też, że zastosowane nanokryształowe szkło i konstrukcja z superstali drugiej generacji sprawiają, że sprzęt jest 40 razy bardziej odporny od Galaxy S24 Ultra na upadki, że plecki są wykonane z jakiegoś magicznego włókna klasy lotniczej, cokolwiek to znaczy, i że zawias jest w stanie znieść 500 tysięcy złożeń, czyli że wytrzyma jakieś 13 lat. 5 razy bardziej odporna na zadrapania ma być też tafla w środku, ale nawet jeśli jest, to mnie udało się ją zarysować, dociskając do niej wcale niespecjalnie mocno paznokieć. Więc przestrzegam, żeby w te marketingowe zapewnienia przesadnie nie wierzyć. Niezmiennie jednak zagięcie ekranu wewnętrznego jest znacznie mniej widoczne niż w Z Foldzie 6. Oba wyświetlacze to topowe OLEDy LTPO w rozmiarze 6,43 i 7,92 cala, odświeżane maksymalnie w 120 Hz, z obsługą miliarda kolorów i jasnością szczytową na poziomie 1600 nitów dla matrycy wewnątrz oraz 5000 nitów dla tej na zewnątrz. Oba rozpoznają też rysik, niestety sprzedawany osobno, a ich nową bajerancką funkcją ma być defokusowanie AI, mające pozytywnie wpływać na krótkowzroczność. Zupełnie szczerze, ni cholery nie rozumiem, jak to ma działać i o co dokładnie chodzi, ale jako że jestem krótkowidzem, postaram się to rozkminić do czasu pełnej recenzji. AI ma oczywiście umieć znacznie więcej niż te szamańskie cudawianki. Jest magiczny portal pozwalający wysłać wybrane treści bezpośrednio do obsługiwanych aplikacji. Honor policzył nawet, że to przeciąganie do krawędzi jest szybsze niż Circle to Search z Samsungów.
Jest odszumianie rozmów, jest gumka do usuwania obiektów na zdjęciach, jest inteligentne i automatyczne robienie zdjęć obiektom w ruchu, a potem samoczynne wybranie najlepszego kadru oraz są tłumaczenia na żywo, twarzą w twarz, ale niestety nie działające po polsku. W tym aspekcie Samsung nadal króluje i nadal jest jedynym producentem, który nie traktuje nas jak trzeciego świata. AI w Magicu V3 ma też umieć rozpoznawać deepfake'i jako pierwszy smartfon na świecie, ale w jakich dokładnie aplikacjach i od kiedy rzecz ma działać, nie wyłapałem. Całość sprzętu napędza tegoroczny flagowy układ Qualcomma Snapdragon 8 generacji trzeciej. Bateria na pokładzie ma aż 5150 mAh i to, że ona jest tak duża, jest skutkiem zastosowania technologii krzemowo-węglowej. Maksymalne ładowanie po kablu jest 66W i uwaga, dostępne jest też bezprzewodowe 50W. Jego brak kłuł w oczy w przypadku poprzednika. Ładowarki w zestawie żadnej jednak nie znajdziecie. Na pocieszenie gratisowo dodawane jest etui ze sprytną podstawką. Na sam koniec zerknijmy na aparaty. Na papierze to mocne kombo trzech modułów. Główny ma 50 megapikseli, światło 1.6 i optyczną stabilizację. Stabilizowany jest również 50-megapikselowy peryskopowy zoom z przybliżeniem 3,5 raza i przysłoną 3.0, a zestaw uzupełnia 40-megapikselowy szeroki kąt z polem widzenia 112 stopni z autofokusem z trybem super makro i światłem 2.2. Przykładowe zdjęcia możecie już sami ocenić. Ja na razie odnotowuję tylko, że smartfon je robi, na oceny przyjdzie czas w pełnej recenzji. A skoro już żeśmy odnotowali, że Magic V3 nie dość, że ma jeszcze bardziej smukłą konstrukcję niż jego poprzednik i że jednocześnie na pierwszy rzut oka nie ma już oczywistych braków, które miała V2, bo telefon jest wodoodporny i obsługuje ładowanie bezprzewodowe, to jedyne, co nam zostaje, to zestawić to z ceną sprzętu i jakoś to podsumować. Ano, wszystko spoko, ale niestety nagrywając ten film nie wiem jeszcze, jaka ona jest. Ba, nie wiem nawet, czy została już podana cena w Polsce. Jeśli tak, kwestię uzupełnię w opisie i w przypiętym komentarzu, więc zerknijcie tam koniecznie. I oczywiście możecie też napisać pod filmem, co sądzicie o Honorze Magic V3. Czy zapowiada się na najlepszego folda na rynku? Czy jednak nie kwestie hardware'owe są najważniejsze w przypadku tego typu sprzętu, a oprogramowanie współpracujące z taką, a nie inną formą? Pewnie domyślacie się, co ja sądzę, ale chętnie z wami podyskutuję. Jeśli odcinek się wam podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, możecie dać suba teraz, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do usłyszenia.